Own Soldier został poproszony o dołączenie twojej gry. Pięciu graczy lubi jego wskazówki, tylko pytanie, czy dołączy. Own Soldier. Na razie nie dołącza. Nie dołączy, przepraszam. Own Soldier. No, <laughs> żeby dołączył. Chyba nic z tego nie będzie. Chunk Money. Mhm. Chyba nic z tego. Kurwa.
Take a gander at
Na razie nikogo nie ma, poczekamy chwilę, może tamten ziomuś bije. Jak przez pół godziny nie mogę nikogo znaleźć, teraz nagle trzech było.
Ah, she's a beaut.
Na razie nikogo nie ma. Beryl to nie był ten, czyli jeszcze raz. Dowolny dostępny. Chunk Money. Beside your Conga Sniper. <laughs> Chunk Monkey. Nie, Money.
Mm, have a gander at this little beauty.
Chunk Money. Eee, no dajcie mi trenera. Chunk Money, dobra, gościu, ziomuś, dołączaj do mnie. <laughs> Dobra gra. Chunk Money, dołącz do mnie. Skocz, tak. Dowolny dostępny. Crosanosusus. Crosanosusus. No ludzie, no już czterech trenerów tu powinienem mieć nad sobą. Fucking no P F K team. <laughs> Oj, ktoś się zdenerwował.
It's like Christmas morning.
<laughs> Ten salt. Aj, dajcie mi trenera. No błagam was, chcę coś nagrać z trenerem. Ciekawe, czy mnie w ogóle zabije ziomuś.
Nie! Wow, było blisko. <laughs> Wyjebane. <laughs> No wolno dostępny. Naprawdę. Artemiser tryhard. <laughs> Zaraz napiszemy sobie. siedem, sześć? Wow, zwykle przy dziewięciu był koniec. Okej, request coach. Nie mute. Request coach. No. Daj, dajcie mi trenera, nie umiem grać. Bardzo was o nie proszę. Znaleziono. Tak, szukaj. Harry... O Boże, ruskie! Mam nadzieję, że nie dołączy. Dołączają jakieś ruskie? Nie, na razie nie. Boże, Boże, ci ludzie to pojebańcy po prostu, za przeproszeniem. Pojebani ludzie, jak widać. No jakiś Rusek miał być, no już mógłby być ten Rusek, byleby mi ktoś pomógł. Jak tu ktoś ma się nauczyć grać, jeśli żaden trener nie chce dołączyć? O Boże. Już je, troszeczkę miałem materiał nagranego, jak trener dołączył, ale była zmiana mapy i trener sobie poszedł do przeciwnej drużyny. Jako gracz. Tak. Może przeżyje nawet. No, chyba przeżyje. Own Soldier. Solider. Na razie nie dołączę. Dobra. Own Solider. Raczej nie dołączę. Już raz go widziałem, że miał mi pomóc. I nic! Nie dołączył. Ludzie mają mnie gdzieś. Ja sobie ustawię nick Teach me, please. Może wtedy to pomoże. Nie chcę filmu, what the fuck? Artemisa.
Okej. To chyba pomoże. Sio. Lord... Lord Bubble Wrap. Lord Bubble Wrap. Może w końcu nam się uda. Lord Bubble Wrap. Medyk wyjebany też ma. Jedna z ważniejszych postaci. <laughs> Klas. Jednak nie. No, Soldier już tak. Reckless Coach, tak, dowolny. Niech będzie. Ta muzyka w tle. Dobra, dalej. Zabawa zabawą, ale ja chcę kuźwa tego jebanego trenera. Szkoda, że nie mogę sterować. Ani obracać kamery, nic nie mogę. Jestem totalnie bezradny. Reckless Coach, tak. Dowolny. Ej, wygrywamy! <laughs> Jest i Artemiser. Artemister. O Jezu. Znajdź, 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 znajdź. A, chyba trzeba chwilę poczekać, więc chwilkę sobie zagramy i jeszcze raz poszukamy trenera. Dobra. Sprawdźmy. Artemister, jak zwykle, try hard. Number one. Dalej znajdźcie mi, no. Proszę bardzo. Kurwa, no naprawdę, tak mnie to denerwuje. Niby pokazuje, że jest jakiś trener chuja tam dołącza. Przepraszam za przekleństwo. Ale ciemno na dworze, przed chwilą było jasno. Ej, no typowo, przed chwilą było jasno. O, nie. <laughs> Już myślałem, że coś znalazłem. Tak. Nie, chyba z tego bycia uczniem nic nie wyjdzie, powiem wam. Patrząc na to. Dobra, no jeszcze chwilę spróbujemy, ale nie pokładałbym nadziei wielkich. Zobaczymy. Okej. O, mój tryhard ulubiony wyszedł.
O Boże, za późno. No weź, no ziomuś. Prosto w główkę. No proszę, skubany duże działko postawił. O! O! Chwilę, muszę pod... Mikrofon, te głośniki musiałem sobie wyłączyć i włączyć, żeby mi działały. Ciągle się psują skubańce. Wyszukiwanie najlepszego dostępnego gra, trenera. Nie znaleziono, spróbuję jeszcze raz, a jak nie, to kurde, lipa, no! Dajcie mi trenera, Boże, tak ciężko, na... widzicie jak ciężko nagrać. O! No on solider, niech dołączy. Co ten pyro? Czemu nie mogę wejść? Ja cię zabiję zaraz, ziomuś. Aj, co? Na odległość mi się nie zrobisz. No dobra, nieważne. On solider dołącza, czy nie? Dołącza? Nie, oczywiście, że nie. No widzicie, mają mnie gdzieś. A on to chyba od Our World Now. Jest nie do zatrzymania dziesięć kili. Dajcie mi trenera, będę wdzięczny. Jak chcę być trenerem, to od razu, ale jak chcę trenera, to nie. Irytujące. Czemu nikt mnie nie chce uczyć? Patrzą A P Kryptos. Nie, teach me please. Nie, jego nie, <laughs> nie będę. Dobra, walić to chwilę sobie zagram, żeby coś z tego materiału było. Nie, jestem w red, ale to skauta. Dobra, niech będzie. Trzymam tutaj. To pociągnę, to przesunę, to tu wezmę. Dobra, i mam miejsce na mychy już. Dobra, to jest nasz. Pięknie.
No. What the fuck, więcej was tutaj. Tak, to był spy. To jest spy, na Deadringerze jedzie. Dać im trochę życie, bo lepiej się podleczyć troszeczkę chociaż. Dać mi tam wejść z powrotem. Co? What? Dobra. Potrzebuję coacha, jak patrzę na to, jak gram. No, może teraz? Bardzo ładnie prosił? Bardzo ładnie proszę, no. Jeszcze raz. Ja jebie, no. No nic mi dzisiaj nie wychodzi totalnie. Spidemo. Dobra, łaski bez. Gramy sami. Walić to. Na jakiej mapie w ogóle to jest? Gdzie tu w ogóle pisze, co to za mapa jest? Nie wiem. Dobra, jest. Gdzie oni mają spawna? Tam. Dobra. Tu, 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 tu. What the f... Działko na respie. Daleko od noszy. Odnoszy najda. I szpital, szpital. No, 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 no. Zaraz spróbuję jeszcze raz tego trenera wziąć. A jak się nie uda, to już... No lipa, chyba nam to było dane. O matko, te wszystkie płotki, nie płotki. Ogarnąć się naraz to jest coś niemożliwego. No tak, jeszcze pyro, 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 pyro. Dowolny, dostępny. Jest! Sasha! Sasha! Sasha, Russian, please. Teach me. Jest! Jest! Mamy trenera. Mamy trenera. Szybko. Snajper. Eee, karabin zwykły. Kukri.
Czekamy. Czekamy. Dołącza, tak? Dołącza. Sasza Rozszpunkin zero trzy. Dobra. Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Jak ja wyglądam w ogóle? Jak free to play. Zarobiście. Podwinę rękawy, żeby nie było. Okej, może być. Żeby mi się lepiej będzie celować. This is a game of noobs. Dokładnie. Dokładnie. Dlatego czekam na mojego trenera. Pokazywało, że dołączył do gry. O ty. Jest już? Nie, wiz jest. No aj, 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 aj. Gdzie jest mój Sasza? Nadal nie widzę Saszy. To jest smutne. Nadal go nie ma. Co? Jak to nie jest trafione? No jak? Dobra, to mogło nie być. Gdzie jest mój trener? Was błagam. Widzicie, jak mi idzie. Ja pierdolę, no. Widzicie, to jest irytujący jest, pokazany trener, super, dołączę i co? I no nic, no. Nie ma trenera.
Bloody hell, you're all.
Jest trener, Sasza Rozszpukin, dobra. No, ziomuś. Pomagaj mi, trener. No dawaj. Co ja mam robić? Trener. Dobra, będę się gapić w to. Trenerze! Widzisz, że ja nic nie umiem robić. Pomóż. No, co dalej? Bronię tutaj. Bronimy tutaj, hej. No, sorry, ale nie mam tu żadnego... Mm... No, spojrzałem. I co? Co dalej? Trenerze.
No, jestem tutaj. <laughs> O, to zrobiste. No i co dalej, no? Czyli mamy więcej kont, nie tylko atakuj broń, a także spójrz i idź. No i co? Patrzę na to. Dobra, trochę się oddalę od, nie, od jego komendy, bo... Pomocy, trenerze! Teraz mnie zgwałcą. Ale healing szybki. Chwilę, nie atakuj, muszę się uleczyć. No, jestem tu. Co dalej? <laughs> No, na to nie wejdę, no. No weź, no. Okej, okay, dzięki. Podleczyłem się, uzupełniłem ammo. Może atakować czas?
The control alert. Our control point is being captured. Alert! The control point is being captured.
Ciekawe, co ten trener myśli, jak patrzy na moją grę. Dobra, bronimy tutaj. Spojrzałem. No i co tutaj? A, i tak o! W tą stronę mam patrzeć, w tym sensie mu chyba chodzi. Yeah! Dobrze on to wiedział, mój trener to wiedział. Trener wiedział, nie powiedział. No to było tak.
Dobra, te sticky zanim wybuchają, to chwilę trzymają. A, no i co, trener? Czemu nie kazałeś uciekać, czy coś? W ogóle z tym P M-em się źle czuję, wolałbym mieć Sikondo. Atakuj ten punkt. Czemu jego mam atakować? Ja sobie wezmę Demomana. Tylko że... No, co ja, no atakujemy tutaj. Idę. Atakuję, a, no, myślę, że do przodu ci chodzi, żeby iść, nie? <laughs> Pięknie. <laughs> Dobra. Jestem uczniem, jestem uczniem, w opisie dam tego. Godzinkę, od której jestem uczniem. Ile ta mapa jeszcze w ogóle trwa? dwadzieścia osiem minut, o nie, tak długo nie pogramy. No, trener, bo tutaj już się bijemy. Co ja mam robić? Bo nie wiem. Tu idzie Spyra, co ja mam robić? Trenerze! Help me! Nie wziąłem ci apteki jakby co? Patrzcie, trzy puchy dostał, jeszcze żyje. Łap czwartą. <laughs> Trener patrzy i nie wierzy. Co on tak gra? Po co mu trener? Jestem tutaj. Dobra, dzięki, uratowałeś mnie, matko, bym zginął. I co, mówisz, że gdzie mam się uleczyć, co? Bo ja potrzebuję życia teraz, przykładowo. Co, iść po tą aptekę, co tam się zrobi? Idź tutaj. Idź tutaj. No i może wezmę aptekę, co? No, bym mi podpieprzył. Myślisz, że możemy atakować, panie trenerze? Czy nie lepiej? Lepiej tu poczekać, nie? Sami zajmą. Po co ja mam się <laughs> kłopotać?
Wezmę aptekę, co? Mogę? No i pięknie, trener poprowadził nas ku zwycięstwu bez śmierci. Jestem z niego bardzo zadowolony, ocenię go oczywiście. Był pomocny. Nie tam. Okej, możesz iść, dzięki wielkie. A ja się z wami żegnam. W końcu byłem uczniem. Grało się strasznie ciężko, naprawdę, naprawdę. Było ciężko, bardzo ciężko. No dobra, ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że się podobało i zapraszam do następnego odcinka. Żegnam was serdecznie.